No. Witam Państwa. Wracamy do gry. Myśleliśmy, że save się zepsuł, ale to była kwestia konta Elenhira. No, Elenhir jest dodatkowe DLC do przodu. Zadowolony z zakupu.
Co ty już nagrywasz, nie?
Ja bym 40 zł nie wydał. Poczekam, aż będzie tańsze. Ty, mój ruch jest, tak?
Poczekaj, poczekaj. Ale rezi.
Mój ruch jest.
Ale napieprza. Białym.
Czym? Jakim znowu białym? O czym ty mówisz?
No to sobie tak, wiesz. Ty, zoba. Cześć, co to?
Co? Gdzie? <clears throat> No żeś znowu zepsuł.
Poczekaj.
U mnie wszystko w porządku. Kasę mam, to mam. Czekaj, idę, spróbuję ich wykończyć.
Pieprzysz takie głupoty, przecież jest ten. Patrz.
Ojej.
No jest.
Luthor Harkon.
Zobacz, jest ten, patrz. Nie wiem, co ty mówisz.
Gdzie?
No teraz na tym. No, sejmie. Bo na przykład w tym nowym patchu nie ma już galerii przybocznych i zamiast tego tu mi pisze, ten budynek musi zostać zburzony, w jego miejscu mógł powstać inny. I tu mam błogosławiony raj.
Tak?
I tu no.
A. Tak, ale sama mapa nie jest zmieniona, co nie?
No tak. Znaczy nie wiem.
Dobra, ja będę próbował coś, kurczę, ten, oblegać ich.
Chociaż nie, mapa jest podobna.
Nie, nie, bo popatrz, jak są te góry tutaj na samym wschodzie, co nie? To tutaj na tej nowej wersji mapa można za nimi przejść. Jest takie przejście i są tam normalnie te miasta.
Na życie.
Kislev. Tam gdzie jest Kislev. To tam są takie góry i za te góry możesz iść.
A, dobra, bo ja patrzę.
Tak, to są tu niedostępne. Kurde, ile tu Skavenów mi się pojawiło. Co za dziadostwo.
<laughs> Także no. Sprawdziliśmy, czy działa, także no, możemy się żegnać.
Co, chcesz wrócić do ten? Do tamtej, której zaczynaliśmy?
Tahenawin Sikal.
<laughs> Znaczy no. Czekaj, bo ja muszę... Aha, bo to jest twoja tura. To...
Kokbar.
No.
Kok Gitsanu.
Sekundę, bo istnieje szansa, że kończę Luthora Harkona. Stracę trochę jednostek, ale... Nie, kurde. Może mnie sam nie zaatakuje.
Weź sobie tak do tyłu daj tą jakby mapę, to zobaczę, jak będzie ci razić w ryj. To jest sam biały.
A, rzeczywiście. Chociaż... Ciekawe. Ciekawe czemu tak.
Nie, bo ja bym... No, tego.
Już ci ten, zaraz będę oddawał turę. Co, nie chcesz? Czy zapisujemy?
Nie, bo przydałoby się kończyć jednak.
A, ja już wiem, czemu mi tak trochę ciężko to chodzi. Ja mam włączony cały czas ten... Przeglądarkę.
Boże świat. Ludzie świata.
No bywa, bywa tak. A, tutaj szłem do tych. Odwiedzić.
Ej, zobacz. Zmienili ten. No.
Co?
Srebrzystej Gwardii. Art.
Tak? Gdzie jest? Gdzie?
Mhm.
W twojej głównej armii, co nie?
U Tyriona masz. No.
Champion of the Ever Queen.
No rzeczywiście trochę inaczej wyglądają.
Ale staty chyba takie same mają, tak mi się wydaje.
No, też mi się wydaje, że... Wiem, że właśnie coś u wysokich elfów pozmieniali. No na pewno tam było z tymi budynkami, że coś się ten...
Tyrion, heir of Anarius.
Potegowały.
No, bo już nie ma tej galerii przybocznych, jest ulepszony ten gaj.
Tak? Aha.
No. Bo wcześniej miałeś gaj i wieczny, większy gaj i to mogłeś te lwy, no nie? A teraz masz jeszcze błogosławiony raj.
Aha, czyli to wszystko jest... Czyli to wszystko jest w tym jednym budynku.
Mhm.
Czy tam też lwy rekrutujesz normalnie? No to w Gaju też były te lwy.
Jak najbardziej.
O, ale jest to, że mogę ten... Porzucić prowincję. Fajnie.
Patrzyłem sobie też na mody. Ja tam widziałem moda, który dodaje, że można sprzedawać chyba prowincję. Chyba tak to się...
No spoko.
Czy coś ze sprzedawaniem osad. Piękna kolonie, piękne. We wszystkich częściach świata.
No, na każdym kontynencie masz.
Znaczy no, w Afryce by się przydało, ale...
Włączę na chwilę nagrywanie i powłączam tam w tle. Czyli mówisz, że jutro byś dokończył?
Mhm.
Ja jestem ciekawy, jakbym skonfederował, czy byśmy dobili do tego, co tam wymaganego, żeby ogłosiło zwycięstwo.
I go. Moving out.
Potrzebujemy tylko
I cannot
Wydaje mi się, że na spokojnie.
64. Co?
No wytyczne, no.
No 64 potrzebujemy tylko prowincję jeszcze.
No.
A mam dwie frakcje do skonfederowania. No trzy nawet w sumie.
No i popatrz tu, zajmiemy, znaczy ja se zajmę tutaj tą północ, no nie, tego Nagarotu.
No.
Skonfederuję Alitanara. I nie wiem, może się pobijemy jeszcze na Starym Świecie z kimś i będzie gitara siema. Siądzie akurat.
Nawet nie wiem, czy wcześniej się nie uda. Nie wiem, ile ma ten tic-tac-toe prowincji.
Czyli co mówisz, żeby zapisać teraz, jak będzie moja tura?
No.
Dobra.
<laughs> W ogóle te wysokie elfy mają tam chyba minus 4 ładu publicznego, no nie? I minus 20 stosunków dyplomatycznych z wysokimi elfami po Konfederacji, no nie?
O.
A leśne elfy mają minus 8 ładu publicznego i minus 40 stosunków dyplomatycznych.
O. Będziemy mieli wesołą bitwę na koniec dnia.
Tak, <laughs> no.
Z naszym ulubieńcem.
Ja
Luthorem Harkonem. Człowiekiem bestią.
Nie możesz tego zapisać i wiesz. A. Dobra.
Jak chcesz, to mogę zapisać na tym. A, dobra. A co, już musisz iść spać?
No, poszedłbym, bo też trochę po dzisiejszym tym jestem trochę zmęczony, ale... A z tym debilem to będziemy się upanie.
Słuchaj. Bo tu będzie dwie armie, co nie? Żebym ci całą tą drugą armię oddał.
O Boże.
Tylko nie wiem, gdzie ona się pojawi.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
To jest absolutnie do wygrania. Tu jest problemem to, że mają trochę takich lepszych jednostek w tym miejscu. Ale ja podejrzewam, że jak tu teraz pokażę, to pokażę bardziej na naszą stronę siłę. Największym problemem jest Luthor, bo on ma 23 poziom. On ma absurdalne ma ten obronę antymagiczną.
Takim tankiem jest jak diabli. No, widzisz, gdzie się czytało ci? No.
No coś mi ścina trochę, ale...
To jest to, że ty się pojawisz w pobliżu ich posiłków. Bo ta pierwsza armia, która ona się tu pojawia, ona jakaś mocna nie jest. Ten Luthor jest największym problemem. Więc ja spróbuję zraszować Luthora, a w międzyczasie ty tą drugą armią przechwycisz tamtą, następną. Brzmi to jak plan? Słyszysz mnie? Bo ja nie wiem. Elenhir. Ojeju. Co za ludzie.